Mikrotransakcje są super. Kup Battle Passa.
Mikrotransakcje są super.
Naprawdę warto. Nie musisz kupować gry w pełnej cenie.
Kup Battle Passa.
Kup subskrypcję na miesiąc.
Naprawdę warto. Nie musisz kupować gry w pełnej cenie.
FIFA jest świetna.
Kup subskrypcję na miesiąc.
Twórcy gier AAA z pewnością chcą znać twoje zdanie na temat ich gry.
FIFA jest świetna.
O Jezu, ale miałem koszmar, nie uwierzycie. Śniło mi się, że GTA 6 ma w Polsce kosztować ponad 400 zł za normalną edycję i ma być to podobno jakiś nowy standard cenowy za grę AAA, <laughs> ale na szczęście to był tylko zły sen. O nie, o Boże, o nie, o Boże. Nie no, nie róbmy sobie jaj, $100 za grę, żaden gracz się na to nie zgodzi, przecież jak gry będą kosztowały ponad 400 zł, to nikt ich nie kupi.
No, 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 no!
Gry to gigantyczny biznes. Produkcja tytułów AAA pochłania setki milionów dolarów i przynosi jeszcze większe zyski. Mimo to wielu graczy jest rozczarowanych kondycją współczesnego gamedevu, bo wydawałoby się, że skoro w branży krążą tak ogromne pieniądze, no to jakość gier powinna iść w parze z budżetem. No i faktycznie jakość idzie w górę, bo w górę idzie technologia, ale no przecież technologia nie zastąpi graczom wszystkiego. Wszyscy wierzyliśmy, że największym firmom zależy przede wszystkim na tworzeniu świetnych produktów, które przyciągają graczy i zbudują wokół nich lojalną społeczność. W końcu były konwenty, spotkania z fanami, fora dyskusyjne i tak dalej. I spójrzmy na Ubisoft, Electronic Arts czy Blizzard. Jaką miały kiedyś reputację? Ubisoft mieli masę świetnych gier w swojej historii. Mieli Prince of Persia, mieli Beyond Good and Evil, Far Cry, przynajmniej te pierwsze części. A dzisiaj jest to firma, z której się wszyscy śmieją, bo Star Wars Outlaws wyszło beznadziejne, bo SkullAndBones miało być tą quadruple A grą, ale nikt w to już nie gra. Electronic Arts, jasne, no zawsze byli gamingowym molochem, ale to oni wydawali moje ukochane Command and Conquer. Need for Speed Most Wanted to do dzisiaj jest jedna z najlepszych wyścigówek wszechczasów. DragonAge Origins, no w przeciwieństwie do czwórki, perełka. Za Mass Effectem jakoś nigdy nie przepadałem, ale no jednak jest to marka uwielbiana przez graczy. A dzisiaj Electronic Arts jest wyśmiewane za sprzedawanie od lat tej samej gry pod inną cyferką z mikrotransakcjami, wyśmiewane za DragonAge Veilguard, które Dragon Age'em jest tylko z nazwy, wyśmiewane za zamykanie studiów, które tworzyło lubiane gry, jak na przykład było z Visceral Games, które zrobiło Dead Space'a. Blizzard, no to to już jest legenda, no tutaj pysk by mi się nie zamknął, jakbym zaczął mówić o ich osiągnięciach, no ale też i niestety o kontrowersjach. Ale choć nieustannie wieszczy się ich upadek, śledzimy ich spadki na giełdzie, słuchamy o kolejnych absurdalnych decyzjach, to jakoś nic się nie zmienia i te firmy wciąż się trzymają. I to jest właśnie największy paradoks współczesnych gier. Szczerze mówiąc, byłem święcie przekonany, że po BlizzConie w 2018 roku Blizzard przejrzy na oczy i znów będą robić gry od graczy dla graczy, że pomiędzy graczami a firmą odnowi się więź i obie strony będą chciały sobie pomagać nawzajem, ale z perspektywy czasu czy coś się zmieniło? Bo owszem, no wielu ludzi twierdzi, że Blizzard jest cieniem dawnej swojej legendy i to prawda, bo no mieliśmy od tego czasu aferę z premierą Overwatcha 2, Diablo4, które zostało bardzo kiepsko przyjęte przez fanów, Warcraft 3 Reforged, a jednak no mimo wszystkich tych kontrowersji gry Blizzarda wciąż na siebie zarabiają i chociaż starych fanów oburza stan World of Warcraft, no to wciąż są tam miliony graczy, a wspomniane wcześniej wybuczane przez publiczność Diablo Immortal poradziło sobie finansowo całkiem nie najgorzej. Wydawcy mogą podejmować absurdalne decyzje, zamykając serwery gier, wypuszczać niedopracowane produkty pełne bugów i mikrotransakcji, ale mimo to dalej zarabiają na siebie. Dlaczego? Bo społeczność graczy i tak za to płaci. Najlepszym przykładem jest FIFA. Ile razy fani narzekali na brak innowacji, na kopiowanie zawartości z poprzednich edycji, na przesadzone monetyzację trybu Ultimate Team. A jednak co roku no te tytuły wciąż się sprzedają i to w milionach egzemplarzy. I co więcej, Electronic Arts ogromne zyski czerpie też z mikrotransakcji, więc nie dość, że gracze zdecydowali się kupić grę w pełnej cenie, no to jeszcze do niej dopłacają. Poza tym wiele firm takich jak Ubisoft czy Electronic Arts bardzo mocno idą w model subskrypcyjny, który jest dla nich no czystym zyskiem, jeśli wypuszczają swoją własną grę na ich własnej platformie w ramach ich własnego abonamentu. Można więc dojść do pewnego wniosku. Nasz głos, nasze komentarze nie mają dla takich firm znaczenia.
No to kurwa co wolno, jak nic nie wolno?
I tutaj chciałbym przytoczyć słowa Filipa z kanału Bez Życia, który bardzo ciekawie ujął to, co chciałbym rozwinąć.
To, że są wielkie korporacje i wielcy wydawcy i duże studia, które wydają gry, które nie sprostają naszym oczekiwaniom, należy o tym mówić. Należy to krytykować. Ale tylko dlatego, że będziemy się nad tym znęcać, nie sprawi, że to przestanie być praktykowane, że coś się radykalnie zmieni. To, co natomiast może się zmienić, o czym słusznie mówił Damian, to są te gry, które nie są największe, to nie są AAA produkcje, tylko te mniejsze. Tych twórców, którzy są znacznie mniejszymi zespołami, które mają znacznie mniejsze budżety, które nie mają tak potężnej presji na sobie, żeby wydawać masywne, masowo-rynkowe produkty, tylko mogą pozwalać sobie właśnie takie perły jak Neva, jak Signalis, jak Nine Sols, jak Mouthwashing. Jeżeli nie gramy w te gry, jeżeli nie mówimy o tych grach, bo z góry zakładamy, no one ludzi nie interesują, bo nie nakręcą ich, bo tam nie ma negatywnych emocji, to nie wypromujemy ich. Jeżeli ich nie wypromujemy, to nie wesprzemy tych twórców, to oni nie zarobią. Jeżeli nie zarobią, to nie zobaczymy więcej zajebistych gier, które stworzą, bądź mogą stworzyć.
I tutaj w pełni się z nim zgodzę, bo chociażby uważane dzisiaj za kultowe Divinity Original Sin zarówno jedynka i dwójka wcale nie były grami AAA. Dzisiaj Larian uważany jest przez wielu graczy wręcz za wzór tego, jak powinien wyglądać gamedev i stworzył jednego z najlepszych RPGów wszechczasów, jakim jest BaldursGate3. Stworzyli wokół siebie ogromne community, od których ma wielkie wsparcie, ale no, wsparcie twórców nie musi się przecież kończyć na ciepłych słowach i ciągłym chwaleniu, jaka ta gra jest zajebista. Więc co możemy zrobić? Oto punkt pierwszy. Pomagajmy grom w Early Accessie. Jasne, nie każda firma chce otworzyć swój projekt na szeroką krytykę i też no, nie każda społeczność jednak potrafi przekazywać uwagi w sposób konstruktywny. Niemniej Grinding Gear Games postanowiło pójść tą drogą, są otwarci na sugestie graczy i chcą dostarczyć jak najlepsze doświadczenie w PathofExile2. Dzięki temu my, jako gracze, mamy realny wpływ na to, jak gra będzie wyglądała na premierę. Oczywiście nie oznacza to, że każda sugestia zostanie uwzględniona, bo twórcy no jednak muszą znaleźć balans między swoją wizją a oczekiwaniami społeczności. Ale historia pokazuje, że twórcy, którzy faktycznie słuchali swoich graczy we wczesnym dostępie, to gry wychodziły jednak na tym bardzo dobrze. Oczywiście ryzyko zawsze jest. BaldursGate 3, które przez kilka lat zbierało feedback, poprawiało mechaniki i na premierę dostarczyło grę, która przerosła oczekiwania. I to właśnie dlatego BaldursGate 3 została nazwana anomalią. Więc jeśli podobał się wam Hades, no to macie okazję do tego, żeby pomóc w rozwoju drugiej części. To jak gry w Early Accessie ostatecznie się rozwiną, zależy nie tylko od twórców, ale też od nas, bo krytyka jest potrzebna, ale też warto, żeby była konstruktywna. Zamiast jedynie narzekać na elementy, które nam się nie podobają, powinniśmy wskazywać, co konkretnie wymaga poprawy i w jaki sposób to ulepszyć i informować o tym twórców. I w ten sposób możemy pomóc w kształtowaniu gry, która ma szansę stać się czymś wyjątkowym i być może stać się konkurencją dla Blizzarda, jeśli mówimy o PoE. Więc jeżeli mamy szansę wpłynąć na finalny kształt produkcji firmy, którą cenimy, no to warto z tego skorzystać. Bo wiecie, twórcy mogą spędzić przy swojej grze ogromną ilość czasu, starać się ją dopieszczać na wszystkie możliwe sposoby, ale też nie mogą przewidzieć wszystkiego, bo to, że jakieś mechaniki się podobają twórcom, wcale nie musi oznaczać, że spodobają się one fanom. I dlatego uważam, że branża AAA powinna częściej decydować się na early accessy i otwarte bety, ale w takim modelu, w jakim to robi GGG. Bo nie mówię tu o wcześniejszych premierach, za które musimy i tak dopłacić.
I oczywiście to firmy decydują o tym, czy gra trafi do wczesnego dostępu albo beta testów, ale jeśli już zależy nam na dobrych grach i wydaje nam się, że mamy odpowiednią wiedzę, by je rozwijać i pomagać w ich rozwoju, no to nic nie stoi na przeszkodzie. Punkt drugi. Grajcie w dema i tutaj niestety też twórcy coraz rzadziej decydują się na wersje demonstracyjne gier. No, w zapowiedziach YouTube każda gra wygląda świetnie, bo taka jest ich rola, bo to jest czysty marketing. Trailery mają sprzedawać wam produkt, a nie pokazać, jak faktycznie będzie się w niego grało. Dlatego jeżeli już macie jakiś tytuł, na który czekacie i wydawca wypuścił demo, ograjcie je. Po pierwsze, unikniecie sytuacji, w której zapłacicie za grę, a potem okaże się, że wam nie działa. Po drugie, sprawdzicie, czy mechaniki i ogólne założenia faktycznie wam odpowiadają. Oczywiście, że demo to jest wycinek całości, ale i tak o grze mówi o wiele więcej niż efekciarskie trailery na YouTube. Dema pozwalają wam podjąć bardziej przemyślaną decyzję o zakupie gry bez zbędnego wydawania pieniędzy, żeby później czekać na ich zwrot. Albo w ogóle, żeby przepadły, jak to ma miejsce w PlayStation Store, jak zaczniesz pobierać już grę. Punkt trzeci. Preordery to zło, bo w świecie cyfrowych kopii gier preordery nie mają absolutnie żadnego sensu. Miały one sens wtedy, kiedy gry wychodziły fizycznie, bo ich ilość była ograniczona. Mieliśmy więc wtedy pewność, że dla nas wtedy kopii nie zabraknie. A preordery dzisiaj to dla firm ogromna korzyść finansowa, bo pozwala na zebranie dużych sum pieniędzy jeszcze przed premierą, zanim w ogóle gracze zdążą ocenić jej jakość, bo nawet nie mieli kiedy jej ocenić. A to sprawia, że twórcy i wydawcy mogą być po prostu mniej zmotywowani do dostarczenia dopracowanego produktu na premierę. W końcu pieniądze wpłynęły na konto, więc gdzie problem? Najwyżej zwrócimy jakiś procent, bo na pewno nie wszyscy zwrócą, no bo to już się zdarza raczej przy takich krapiszczach jak The Day Before. Często zdarza się, że gry wydane w takim modelu są po prostu niedopracowane, pełne błędów i wymagają wielu poprawek po premierze. I wydawcy starają się zachęcić jak mogą do przedpremierowego kupowania gry, tak jak to zrobiło niestety moje ukochane Warhorse Studio od Kingdom Come Deliverance 2, dodając misję do preorderów. Tak, to było w chuj nieuczciwe. Niektórzy wydawcy uzależniają to, kiedy będziesz miał premierę gry, od tego, ile zapłaciłeś, jak to ma miejsce często w grach Ubisoftu, co jest absolutnie żenujące. Najlepiej po prostu poczekać na pierwsze opinie od zaufanych recenzentów, a kiedy nie mamy żadnych przeciwwskazań, no to jechana i kupujemy grę.
Punkt czwarty. Nie podoba się? Nie kupuj. Błyskotliwa myśl, nie? Na pewno sami byście na to nie wpadli. I w sumie tej myśli jakoś specjalnie rozwijać nie trzeba. I jasne, to jest metoda, która może być trudna dla niektórych do przyjęcia, no bo faktycznie dla niektórych gier ciężko jest znaleźć jakąś alternatywę. No bo przyjmijmy, że z jakiegoś powodu GTA 6 będzie crapem, no to konkurencji dla gry Rockstara faktycznie nie ma. Bo były tytuły, które próbowały. Mieliśmy Saints Row, mieliśmy True Crime, mieliśmy Sleeping Dogs, Drivera. Im się nie udało, a to były gry AAA. I znacie jakiś inny, radykalny sposób, żeby wydawcy zauważyli, że mają problem? I mówię oczywiście o legalnych sposobach, żeby była jasność. Jeżeli twierdzimy, że problemem jest to, że firmy są łasy na pieniądze, no to odetnijmy ich od naszych własnych funduszy. A jeżeli uważasz, że cena za GTA 6 będzie zbyt wysoka, ale i tak kupisz ją na premierę, no to kupuj, <laughs> kto ci broni. No ja poczekam na promkę, bo jestem Polaczkiem z krwi i kości. Serio, szkoda pieniędzy na chujowe gry, po prostu. Punkt piąty. Subskrypcje to też zło. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie dla wielu graczy, ale jeżeli ktoś uzależnia wybór gry do ogrania wyłącznie na przykład do Game Passa, no to wybór mimo wszystko jest wciąż ograniczony. Po pierwsze dlatego, że uzależniamy wybór do tego, co rzuci nam Microsoft. A druga sprawa jest taka, że jeżeli znajdziemy tam tytuł, który nam się bardzo podoba, no to twórca dostanie po prostu mniejszą prowizję, niż gdybyśmy po prostu kupili grę. Kolejna sprawa jest taka, że gry znajdujące się w takich abonamentach po prostu nie są tam na zawsze. Ja nie jestem święty i sam korzystałem z Game Passa, kiedyś korzystałem z PlayStation Plus, ale w pewnym momencie przyjąłem pewną strategię i jeżeli na Game Passie albo na PS Plusie jakaś gra mi się spodobała, to ją kupowałem i tak zrobiłem z Gears of War, LiesOfP, Final Fantasy VII Remake, Demon's Souls, Slay the Spire, Blasphemous, Loop Hero, mógłbym naprawdę bardzo długo wymieniać. I model subskrypcyjny to wręcz zbawienie dla takich firm jak Ubisoft czy Electronic Arts, bo gwarantuje im stały dochód i dzięki temu wydawcy mogą liczyć na regularne wpływy, niezależnie od bieżącej sprzedaży konkretnych tytułów. Dodatkowo pozyskanie nowych klientów jest w chuj łatwe, bo zamiast płacić pełną cenę za jedną grę, gracze mogą za kilkadziesiąt złotych miesięcznie uzyskać dostęp do całej biblioteki gier, którą wydawca w ramach tego abonamentu oferuje, a to przyciąga nowych użytkowników, jednocześnie zapewnia wydawcom stabilność finansową. Jednak wypaczają one transparentność na temat sprzedaży gier, bo weźmy dla przykładu post, który wrzucił Ubisoft na Xa o tym, że dzień po premierze Assassin's Creed Shadows zagrało już w niego milion graczy. I okej, jest to sukces, nawet jeżeli większość graczy zagrałaby w grę kupując abonament na miesiąc. Ale właśnie, problem jest taki, że subskrypcja wypacza takie dane, bo nie wiemy, ile osób faktycznie kupiło grę przed premierą, a ile korzystało z subskrypcji. Czy firmy mogą tak robić? Oczywiście, że tak, bo to jest PR i nie są to dane przekłamane, mogą być po prostu ujęte W sposób wygodny dla wydawcy i w sposób wybiórczy, ale nie są przekłamane. Bo Ubisoft, nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ma nad sobą inwestorów, dla których wydawca musi być transparentny, więc nie może sobie tak po prostu skłamać. Już pomijam różnego rodzaju struktury państwowe albo unijne zajmującymi się prawami konsumenta, bo no nie za takie rzeczy były afery. Czy powinniśmy krytykować gry, wytykać błędy wydawców? To chyba najbardziej retoryczne pytanie, jakie mogło tu paść. Oczywiście, że tak, ale warto przy tym jednak zachować jakiś umiar, bo wiecie co? Może niektórzy z was się oburzą, ale koniec końców gry to tylko rozrywka. Tak samo jak filmy, seriale. Można wynieść z nich masę rzeczy, mogą czegoś nauczyć, ale nie są czymś absolutnie niezbędnym. Ale wśród tych najbardziej niepotrzebnych rzeczy, to moim zdaniem gry są czymś absolutnie najbardziej fantastycznym. Sposobów na poprawę sytuacji w branży jest naprawdę wiele, ale historia pokazała, że krzyki i gwizdy niczego same nie załatwią, tak samo jak niestety nie zmieniły niczego podczas BlizzConu w 2018 roku. I jasne, to jest bolesne, że minęły czasy, kiedy kupując grę AAA mieliśmy gwarancję jakości i dziś wiele firm, na przykład Ubisoft, po prostu nie dowozi na premierę, ale skoro już mamy tego świadomość, to zamiast ciągle narzekać, może po prostu warto iść na przekór takim praktykom. Możliwości naprawdę mamy wiele. I to też od nas, graczy, zależy, jak swój głos wykorzystamy.